Cześć! Wiele osób pyta się mnie, słysząc tę piosenkę, bo bardzo często gram ją na imprezach, co to jest, co to za fajna melodyjka, więc dzisiaj Wam opowiem. To jest piosenka ludowa z okolic ziemi pszczyńskiej o myśliweczku, więc tym, którzy jej nie znają, dzisiaj poznają. Poszedł myśliweczek z rana na zające, a tam ekolog powiedział, żeby nie zabijać tego zająca, bo nie wolno strzelać do zwierząt. A myśliweczek powiedział, że on nie zabija, on tylko chciałby coś zjeść, bo on się głównie żywi zającami. A ekolog powiedział, że nie, że on myśliwy musi sobie znaleźć teraz coś innego do roboty, bo to już nie są te czasy, że polowania i myśliwi, że zwierząt nie wolno zabijać. A myśliwy powiedział, to co, ja mam chodzić głodny? A ekolog mówi, nie, to se coś wymyśl, bo zwierzęta nie są do zabijania, tylko do przytulania. I ten ekolog przytulił tego zająca i zając go ugryzł i miał wściekliznę i ta wścieklizna przeszła na tego ekologa. Wdało się zakażenie, ekolog umarł na sepsę, bo nie wolno strzelać do zwierząt i zabijać. Chyba że małych ludzi to można usuwać, ale zwierząt nie. W następnym odcinku usłyszymy piosenkę o wesołym karliku. Cześć!